Co wy chcecie zrobić z nami? Myśli zamknąć za kratami, z naszych mózgów zrobić ciasto, my wam rozwalimy miasto. Cały system już się pali, cały system już się wali. Świat wasz pęka na atomy, podpalimy wasze domy!
Ofiaruję mojej dziewczynie z kwiatów Holandii utkany szlafrok, w którym utonie.
Cze to jakac skąd się wzięła ta tablica za mną, pi. Kurna jego mać, oddawaj auto.
Całkiem niezły posiłek, jaki konsumuję lubieżnie co wieczór w ciepłych dekoracjach pokoju, przy świecach i przy koniaku, a nad sobą mam jej loki.
Pojeździe z klasą.
Tak tylko ona, jak jedwab, ofiaruje mojej dziewczynie wszystkie kwiaty Holandii.
H M M M Motorchat.
Jeśli będzie trzeba, ukradnę w nocy przy księżycowej pełni, a potem wycisnę z nich soki.
Jestem James Bond.
Przyprawię kalifornijskim winem i zanurzę się z moją dziewczyną po kolana, po pas, po szyję.
Po tym ostrym hamowaniu będą mnie boleć jaja.
Lubię jej farbowane rzęsy, piegi i policzki blade.
Moje biedne jajeczka.
Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy.
Stać policja.
Tak tylko ona, jak jedwab,
Co ja zrobiłem? Gówno ciuć moku hehe.
ofiaruje mojej dziewczynie Holandii morskie owoce, wraz z nimi podejrzane przygody, bez pieniędzy dzikie podróże, skrawek wszystkich tajemnych wycieczek.
Cześć. Go wezwę policję. A w dupę z policją.
Sam w słowa ubieram doskonałe, resztę stanowi moja dziewczyna. Tylko ona jest jak jedwab. Lubię jej farbowane rzęsy, piegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona Na mojej twarzy. Lubię jej farbowane rzęsy, biegi i policzki blade.
Czas na przejażdżkę.
Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Tak tylko ona, jak jedwab. Ofiaruję mojej dziewczynie rodzynki, krewetki, mandarynki. Palcami obejmę jej skronie, gdy na stole płonie węgierski puchar, duży w polewie czekoladowej i orzechy mrożone. Jesienna niepogoda, a my na przekór tej sytuacji idziemy bezbłędnie, zjadamy jagody, one narzeczone bitej śmietany, jak gdyby nigdy nic. Ponieważ kiedy spotkają się nasze dłonie, ja się nie boję, ty się nie boisz, ono się nie boi. Popołudnie próbuje nas gonić, biegniemy szybciej, szczęśliwi w pogoni.
No to po mnie.
Moja dziewczyna tak tylko ona, jak jedwab jest nieskażona. Lubię jej farbowane rzęsy, biegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Lubię jej farbowane rzęsy, biegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Lubię jej farbowane rzęsy, biegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Lubię jej farbowane rzęsy, biegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy. Tak tylko ona, jak jedwab.
Tak tylko ona, jak jedwab, tak tylko ona, jak jedwab, tak tylko ona, jak jedwab.